Dobry dzień. Festiwal jak Drohobycz. Jak ci się to podoba?
Przesympatyczny festiwal o charakterze niszowym. <laughs> Trzeba przyznać. <laughs> Bardzo się cieszę, że przyjechało tyle gości zagranicznych, <laughs> bo ktoś ma oglądać to, co zaproponowano. Propozycja jest imponująca. Napisałem o tym na swoim blogu przed wyjazdem. Nie jestem zawiedziony. Chciałbym, żeby więcej takich rzeczy było. Jest wara, a sam Drohobycz jest przeuroczy. Przeuroczy, aczkolwiek trudno mieszkać w Truskawcu i dojeżdżać tutaj.
A jak Drohobycz właśnie odbierasz?
No bardzo dobrze odbieram, bardzo mi się podoba. Jest to, no jakby powiększam teraz skalę swojego oglądu, bo 2 lata temu byłem, to byłem króciutko, niewiele widziałem, teraz sobie już pouzupełniałem pewną wiedzę, szczególnie szulcowską. Chociaż przyznam się, że jeszcze na przykład na Kirkut nie trafiłem. <laughs> No.
To daleko troszeczkę od centrum.
Ale mam nadzieję, że też to kiedyś nadrobię. Jak nie, to na następnym festiwalu.
A która z imprez dotychczasowych jakby tobie utkwiła, no
No wiesz, no, to jest moja szajba, moje prywatne są, ale ja ciągle kocham Krokę, wiesz o tym dobrze.
podobno. Mhm.
Ja uważam, że był to koncert bardzo wzruszający i wydaje mi się, że także zadziała na chłopaków, na muzyków, że to w tak niezwykłym, to gdzieś tak w trakcie zaczęło docierać, że w końcu to się odbywa w niezwykłym miejscu dla tej muzyki. <laughs> Więc jestem tym absolutnie zauroczony. Wczoraj mi się podobała dosyć ulica Krokodyli w wykonaniu wrocławskiej pantomimy. Chociaż ten język, jak się okazuje, już jest trochę przebrzmiały i tam z pantomimy Tomaszewskiego to niewiele już zostało, to idzie wszystko raczej w stronę bardziej popularnego obecnie teatru tańca. No w każdym razie, no jest kilka takich rzeczy. I szalenie wykład Michnika mi się podobał. Uważam, że był bardzo, bardzo znaczący. I cieszę się, że byłem na tym wykładzie, bo to jakiś też chyba epokowy krok. Po prostu takie rozmowy i takie myślenie.
Czy warto przyjechać do Drohobycza?
Na festiwal? Na festiwal w ogóle?
W ogóle.
Pewno, że warto, <laughs> aczkolwiek Drohobycz mógłby się już zlitować nad podwoziami samochodów. <laughs> I co? To, co tutaj, to jest dla nas niewyobrażalne w Polsce. Ja zresztą już opowiadałem znajomym, że kiedyś tak przyjeżdżałem z zachodu do Polski, to zaczynałem psioczyć, bo zaczynały się straszne drogi. A 2 lata temu, jak wracałem z Drohobycza, to całowałem polskie drogi <laughs> po przeżyciach tutejszych. <laughs> To jest trauma po prostu. <laughs> Ale przecież tutaj jest mnóstwo takich uroków, jak nie patrzeć pod nogi, to <laughs> tylko raczej wyżej. To naprawdę jest co oglądać i co przeżywać.
Molu, a drogi są złe, ale podobno dziewczyny w Drohobyczu najpiękniejsze.
Najpiękniejsze, naprawdę.
Powiedz kilka słów.
No w tym roku już tak nie kontynuuję tej tradycji, bo te dojazdy z Truskawca mnie trochę zabierają czasu, ale 2 lata temu to siedziałem nieustająco, prawie że mnie festiwal nie interesował, bo oglądałem dziewczyny z ogródka tutaj, tejże kawiarni, <laughs> przy której stoimy.
No ja dzisiaj się dowiedziałem, że połowa gości festiwalowych, to znaczy ta połowa brzydsza, tak zwana, to praktycznie większość czasu spędza właśnie tutaj na rynku, przy ratuszu, siedząc i obserwując.
Aha. Tak. Nie wiem, czy pamiętasz, że 2 lata temu to była taka sytuacja, że złączył się festiwal z końcem roku szkolnego.
To jest dzisiaj.
I tutaj też, tak?
Dzisiaj jest koniec roku szkolnego, tak.
I dziewczynki biegały w takich białych kokardach i w ogóle w fikuśnych strojach, takich trochę pomiędzy mundurkiem a wyzwaniem. <laughs> I no przecież wszyscy naukowcy, uczeni, <laughs> szulcolodzy rzucili, prawda, obrady i tylko się fotografowali z tymi pięknymi dziewczynami. Zresztą tutaj stąd też pamiętam pewne niezwykłe przeżycie. Przekonałem się naocznie po prostu, co znaczy tutaj poezja, jak traktowany jest poeta. Tu do tej kawiarenki przyszedł Andruchowycz, a dwie dziewczynki właśnie z kokardami. To chyba maturzystki, ja nie wiem, no. <laughs> Dziewczynki, no już takie wyrosłe, ładne dziewczyny. Na szpileczkach, eleganckie i tak dalej. To one na widok Andruchowycza zaczęły piszczeć po prostu, tak jak się piszczy, prawda, no, <laughs> gdzieś tam na koncertach jakichś największych gwiazd. One były zauroczone tym, że go spotkały. Znalazły jakieś kartki, autografy od niego zbierały, wieszały mu się na szyję. <laughs> No po prostu coś niezwykłego. W Polsce tak poeta dobrze nie ma. <laughs>
A Schulz, jak w tym, bo zapominamy w końcu o Schulzu, prawda? Czy...
Wiesz, ja nie jestem...
No co ty z Schulza odnajdujesz, ale w samym miasteczku, to jest jakby pytanie.
No wiesz, ja myślę, że tak, że każdy z nas miał jakieś wyobrażenie Drohobycza i ono było często zupełnie mylne, zupełnie inne niż Drohobycz jest w rzeczywistości. A teraz trzeba to troszeczkę w mózgu przeflancować. Po prostu przystosować to do okoliczności, w jakich to, jaki był to, jak były naprawdę.
Jak?
Oczywiście to się i tak już zmieniło pod wpływem chociażby lektur profesora Panasa, gdy czy no powiedzmy taka Willa Bianka, to już, prawda, to już było jakieś inne wyobrażenie, to już było wyobrażenie rzeczywiste, tym bardziej, że to ilustrowane pozostało. No ale już, wiesz, to już się ułożyło w jakiś ciąg. I rzeczywiście ten Schulz jest bardzo drohobycki, bardzo galicyjski, tak jak mówił Michnik właśnie, że jest po prostu cesarsko-królewskiego wielonarodowego, prawda, tygla, który stanowi jedność kultury, prawda. Tak jak Mitteleuropa, to tak samo tutaj jest jakby termin no, Galicji. On używał też terminu ukraińskiego, wybacz, nie pamiętam, jaki jest ukraiński termin na Galicję. Ale chyba tak, tak.
Hałyczyna, tak?
W każdym razie ta Galicja stanowi oddzielną jakość. Jakąś taką książkę czytałem, taką przewodnik imaginowany takiego austriackiego pisarza po Galicji. On nigdy nie był, tylko na podstawie lektur różnych napisał ten przewodnik. No i jak się tamto połączy, tamte te doznania, prawda, te no stricte galicyjskie, bo dotyczące, że tam się jedzie pociągiem, wysiada na poszczególnych stacjach, a to w Stryju, a to w Drohobyczu, a to gdzie indziej. No to <laughs> wiesz, no trzeba docenić, że to jest zupełnie inna jakość kulturalna. Ja zresztą jako lublinianin zawsze byłem na to wyczulony. Martwiłem się, że myśmy byli, prawda, pod zaborem <laughs> rosyjskim, bo ten, prawda, austriacki deko lepszy. No. No ale zdarzyło się w drugim zaborze, że Lublin był w chwilę także w tym. <laughs> Więc to jest taki dobry punkt w życiu, powiedzmy, w biografii Lublina. No.
Dzięki.
No.